Przed nami Niedziela Palmowa, nazywana też Niedzielą Męki Pańskiej. Ma dwa przeciwstawne w sobie akcenty. Pierwszy to radosny. Kiedy Jezus przybywał do Jerozolimy, jadąc na osiołku, witał go rozradowany tłum, wołając: Hosanna synowi Dawidowemu. I ścielili drogę swoimi płaszczami i palmami, pełni radości. Ale nie minie kilka dni, a będą wołać zupełnie inaczej, zmanipulowani przez nienawistne słowa tych, którzy byli przywódcami w tym czasie Izraela. Kiedy Piłat pytał, czy uwolnić wam Jezusa, czy Barabasza, wołali: uwolnij Barabasza, a Barabasz był zabójcą. A gdy pytał dalej, a co z tym? Wołali rozwścieczeni: na krzyż z nim. Niedziela Palmowa, Niedziela Męki Pańskiej wprowadza nas w misterium naszej wiary, w tajemnicę naszego odkupienia. Przed nami największe tajemnice naszej wiary. Dzisiejszą niedzielę czytamy teksty opisujące mękę Pana naszego. W tym roku opis męki według ewangelisty świętego Mateusza. Uniżenie Jezusa. O nim pisze też święty Paweł w swoim liście do Filipian. Chrystus Jezus ogołocił samego siebie, przyjąwszy postać sługi, stając się podobnym do ludzi, uniżył samego siebie, stając się posłusznym aż do śmierci, i to śmierci krzyżowej. To uniżenie się Boga, przyjęcie ludzkiej kondycji, można jeszcze powiedzieć zejście w otchłań nocy życia człowieka. Bo cóż Jezus doświadcza? Zdrady przyjaciela, fałszywego oskarżenia, nienawiści i wściekłości ludzi nieżyczliwych, którzy mieli własne plany i polityczne, i religijne.
Poniżony, opluty, odrzucony. Nawet Piłat, który widział w nim człowieka sprawiedliwego, umył ręce, mówiąc: nie mam z tym nic wspólnego. A jednak to jego podpis widnieje pod wyrokiem. Wydał im Jezusa na ubiczowanie i ukrzyżowanie. Oto tajemnica wiary, tajemnica naszego odkupienia, tajemnica krzyża. Jezus modlił się w Ogrójcu: Ojcze, oddal ode mnie ten kielich. Jednak nie jak ja chcę, ale niech się stanie jak Ty chcesz. I przyjął to, co trudne. I napisze święty Paweł dalej w swoim liście do Filipian: dlatego Bóg nad wszystko go wywyższył i darował mu imię ponad wszelkie imię, aby na imię Jezusa zgięło się każde kolano i aby każdy język wyznał: Panem jest Jezus. W te dni stajemy przy Jezusie, stajemy pod Jego krzyżem. Razem z Nim przeżywamy tajemnicę naszego odkupienia, po to, żeby umocnić nadzieję naszego zbawienia. Święty Paweł w liście do Rzymian napisze: nadzieja zawieść nie może, ponieważ miłość Boża rozlana jest w sercach naszych przez Ducha Świętego, który został nam dany. Tak więc przeżywamy tajemnicę naszego odkupienia w duchu wiary i nadziei. Tę refleksję chciałbym zakończyć słowami, które kieruje do nas papież Franciszek. To słowa, które mają wnieść to Boże światło w noc przeżywanej przez ludzkość pandemii. <clears throat> Nie jest to czas Bożego Sądu, ale naszego osądzenia. Czas wyboru tego, co się liczy, a co przemija, oddzielenia tego, co konieczne, od tego, co nim nie jest. Jest to czas przestawienia kursu życia na Jezusa. Szczęść Boże.